Cześć, witam Was w kolejnym filmiku z nadwody. Jestem na rzece Trent, miejscowość Winthorpe, czy nie Collingham, tam gdzie wszyscy jeżdżą. Jest godzina pierwsza w nocy i na koncie mam dwie brzany i 10 leszczy. Niestety pogoda jest tak fatalna dzisiaj, że nie mam jak nagrywać filmu, ponieważ oprócz deszczu, ten deszcz w sumie tego deszczu nie ma, jest taka mrzawka, bardzo mocna mrzawka. Jest opad atmosferyczny, zobaczcie, cały czas coś się leje, to z drzewa na górze pada. Jestem tutaj pod brolim, czyli pod namiotem takim parasolowym, można powiedzieć. Nie jest to aż taka super wystarczająca ochrona, no ale jakaś tam jest. W każdym razie, no nie da się nagrywać, kamera zachodzi parą, poza tym muszę ją chronić, żeby się nic nie stało. Zanęciłem miejscówkę dzisiaj dość nietypowo, dlatego że zapomniałem torby <laughs> z moimi podstawowymi rzeczami z domu, gdzie miałem przygotowane pelety, ale zanęciłem dzisiaj kulkami the Source 15 mm, kupionymi za 3 funty. A więc coś takiego z Dynamite'a. To są kulki, które mają taki mocny, cholera wie, jaki smak. Ni to jak Maggi, ni to jakieś frykasy rybie. W każdym razie sprawdziło mi się to. Przynajmniej na tą kulkę były brania brzanowe. Złowiłem dwie brzany znaczy miałem jedno branie brzanowe, rybę straciłem. A drugą brzanę złowiłem właśnie na tą kulkę. Było parę leszczy, a oprócz tego na pelet. Na pelet 14 mm.
Brzana 79 cm. Druga dzisiaj. Pierwsza, jeszcze jedna została przeze mnie utracona. Piękna ryba. Już, już, przecież nie zginiesz. 79 cm szczęścia. Pada deszcz. Brzana do podbieraka i do wody. Leszcze się wyłączyło do jakiegoś momentu. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Być może wyżarły to, co jest teraz i poszły w siną dal. Nie mam zamiaru tak donęcać miejscówki, żeby wróciły, ponieważ to był koszmar. Te leszcze są do takich 60 cm od 50. Są same konkretne łopaty, no ale nie chce mi się tego łowić. Przyjechałem po coś bardziej konkretnego. Może rano, gdybym miał jeszcze takie zacięcie, żeby połowić sobie właśnie jak najwięcej tych leszczy, byłoby ok. Ale byłem na Tamizie znowu poprzednią noc. Jestem troszeczkę zmęczony i nie chce mi się latać cały czas do wędek i holować leszcza za leszczem. Jakby nie było, leszcze przestał brać. Zobaczcie te ryby, które na razie wpadły. Brzana ładnie żeruje, pojawiły się deszcze, woda trochę przyspieszyła, ma kolor i nie jest tej brzan tu aż tak wiele, ale coś się dzieje. Bardzo przyjemne miejsce, ja się zakochałem tutaj. O wiele lepsze niż Collingham. O, i to jest właśnie odjazd. No właśnie, to była fałszywa alarm, to była gałąź, musiałem przerzucić zestaw. No właśnie, pływają takie rzeczy, jak to zawsze przy deszczu. Chłopaki mają fajnie na Trencie, ci co tu mieszkają albo ci co tu łowią, dlatego że Trent będzie, tu popada trochę i ta rzeka będzie niosła i będą wyniki. Natomiast na Tamizie w Londynie na południu deszczu jest o wiele mniej, rzeki tak nie popłyną i takich wyników nie będzie. W każdym razie, jako że rozpocząłem łowienie w godzinie 10 gdzieś wieczorem, 22, tak, więc jak na te 3 godziny łowienia jest naprawdę co robić. Skończyły mi się torebki, zawiązałem nowe, znowu mi się skończyły, cały czas muszę działać. W każdym razie zobaczymy, na co ryby będą brały. Na pewno stawiam kulkę the Source pod brzany, natomiast na drugim zestawie o tamtą kulkę już tarmosi leszcz. Trudno nagrać coś, jeżeli co chwilę jest coś do roboty. Kulka the Source po zarzucie od razu leszcz. Bardzo szybko uderzył. Staram się dać dzisiaj bardzo mało zanęty. Ona jest tylko w koszyku, żeby zamknąć zawartość peletów. Ale te leszcze i tak są. 11 sztuka. Kolejna brzanka.
Kolejna brzanka. Tą szybko zmierzymy, bo ta ma tu 77. Czyli też ładny cielaczek brzanowy. Kolejna brzana. Kolejna brzana 77 cm. I do wody. Jest godzina 3:20. Na rozkładzie trzecia brzana 77 cm wyszła. 13 leszczy. Kilka spinek, kilka miałem odjazdów takich, że rybę straciłem. Teraz tak, no było co robić z tą brzaną. Ja się zastanawiałem, czemu ja tak długo holuję, ale to są... Ta pierwsza nie miała wcale 70 cm tylko, dlatego że ona była taka jak pozostałe. To ostatnia niby najmniejsza miała 77. To się zawsze tak może wydawać. Jakby nie było, dalej jest ta cholerna mrzawka. Nie mam jak nawet rozłożyć kamery, ponieważ ta wilgoć się dostaje wszędzie. I teraz właśnie mam branie leszcza. Ja cały czas używam bardzo prostych zestawów, ponieważ do łowienia brzan nie potrzeba żadnej finezji. Albo do łowienia leszczy. To nie jest taki zestaw, gdzie musimy naprawdę finezyjnie starać się o... Jeżeli wiemy, jak położyć zestaw, prostota wygrywa, ponieważ jest to po prostu wygodne i szybkie. A więc stoperek, koralik z agrafką, koszyk 70 gramów, jakiś Mikado i guru, szybko złączka z guru. Taka, to jest taka gumka, w środku krętlik i bardzo dobrze się spisujący dzisiaj przypon z plecionki i hak Wide Gape z kulką. To jest hak numer 6 albo 8. Plusem tego łącznika jest to, że to nie jest plastik jak w wypadku tych szybkozłączek z Drennana czy tam z Prestona, z Koruma, tylko jest metal z gumą. Po prostu tonie. Lepiej się trzyma dna. Plecionka bardzo ładnie się układa.
Zestaw działa jak ta lala. Teraz zakładamy po prostu torebkę. Te torebki peletowe donęcają nam łowisko. To jest raz. Dwa. Oprócz donęcania łowiska, torebka peletowa ma to zadanie, żeby zobaczcie, taki pakunek peletów 2 mm, 3 mm, 4, nie daje większych. Ma za zadanie być obok dużej przynęty. Czy jeżeli pojawia się brzana, i zobaczcie, i ta kulka jest obok, te peleciki się ładnie rozsypują, a główną przynętą, którą brzana powinna chcieć łyknąć, czy leszcz, czy kleń, powinna być właśnie ta kulka. Oczywiście można łowić bez tego. Ja strzelam co pewien czas 8-10 kulek i duże pelety 8 mm halibutowe do wody, tak żeby cały czas donęcać, żeby te ryby, które przypływają, żeby miały co wybierać. Zanęty jest bardzo mało, zanęta to jest tylko w koszyku do zatkania tych peletów i ziaren konopi, po to, żeby też ten zapach też troszeczkę pójdzie, tak? No i te brzany powinny tutaj zmierzać w moją stronę. Ja mam nadzieję, że one już to zaczynają robić. Może uda się złowić coś większego, zobaczymy. Jeszcze jest kawał dnia jutro, żeby się obłowić, także spoko. Największa brzana 80 cm póki co. Sztuka numer 4. Ale ładna. Szalała, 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 szalała. Au. Więc tak wygląda rano. Wędki ustawione w wodzie. Na razie rządzi jedna kulka the Source. Teraz donęciłem troszeczkę. Postrzelałem peletami, takimi ciężkimi, halibutowymi. Dodałem później parę kulek z 10. Trzeba je tak mniej więcej w nurt rzucać, żeby wystrzeliwać, żeby przyjąć prędkość opadania, tak? Czyli żeby one spadły, gdzieś opadły na dno w tej strefie rażenia później, gdzie lokujemy zestawy. Jakby nie było, ryba podpływa pod prąd. Dlatego u mnie dzisiaj większość ryb złowiła, większość brzan 3 złowiła wędka prawa. Dlatego, że po prostu one podpływały z prądem i ta kulka była pierwsza. Natomiast dalej ustawiona wędka lewa łowiła leszcze i złowiła jedną brzanę na początku.
Na razie próbuję tych kulek, zaraz będę się bawił przynętami i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zastanawiam się właśnie, czy z jakiegoś powodu leszcz się cofnął. Mam na razie 15 leszczy, 4 brzany. Nie, 16 leszczy, 4 brzany. Brania się zatrzymały w pewnym momencie. Ja zasnąłem i obudził mnie alarm teraz. Prawdopodobnie kolejny plaskacz, czyli leszcz. Dawno takiego mocnego leszcza nie miałem. Skubany, no. Takie odhaczanie leszczy ja znajduję bardzo pożyteczne, dlatego że wyczepiamy go i później tylko nadajemy mu pęd i on bardzo szybko wskakuje z powrotem. Nie wykłada się. <clears throat> I kolejny leszcz wszedł na kulkę, ale teraz coś pozmieniamy z przynętami, robi się jasno. Być może trzeba będzie zmniejszyć rozmiar <clears throat> przynęty. <clears throat> Zobaczymy.
Yeah, it's incredibly difficult situation when you display the responsible for this say to the Republican
Kolejny raz obudziły mnie brania, ale znowu nie zacięte.
the first step effectively to
Cholera wie, o co chodzi.
deep pressure.
Yeah, I appreciate Abortions with the travel to England. Abortion is illegal under the involves all circumstances. Charged by the NHS is in the UK. More than 100 MPs from across the country their names to study cases amendment. Chris Question the Chancellor.
Women in Northern Ireland. Early menopause in lifelong options is something
A tu już 19 plaskacz. Miałem brania na dwóch wędkach. Jest taki właśnie typowy leszczyk stąd. Tak, to jest taki typowy leszcz z Trentu. I trzeba go, no nie wiem jak pokazać, ale trzeba go, może zobaczymy, czy się uda. O. Trzeba mu nadać prędkość podczas puszczania. Wtedy on się nie będzie wywalał. Trochę przekoziołkował, ale żyje. Także jestem pewien, że do 20 dzisiaj leszczowej dobiję. To było parę godzin, ja nie wiem, myślę tak, jest 7:30. Przysypiam, budzi mnie alarm, ryba albo zerwana ryba i tak przysypiam. To jest moja druga nocka, pająk przebiegł po stary, gdzie żeś tu się przyplątał. To jest moja druga nocka, wcześniejsza była na Tamizie. Nie powiem, obrudziło brzanami, przynajmniej na Tamizie 3 brzany, tutaj 4, jedna zerwana. Jedno jest pewne, robi się jasno, tej brzany jest mniej, natomiast plaskacze, czyli leszcze, nic sobie z tego nie robią, te żerują bardzo dobrze. Teraz, jako że już mam taką końcówkę zanęty, zrobiłem na poczekaniu taki miks. To są pelety 3 mm, takie halibutowe, różnego rodzaju kulki proteinowe posiekane w tej maszynce, kruszarce z kordy i do tego mój miks z peletami, którym zamykam koszyk.
Nawet nie trzeba chyba stosować tylu, tam jeszcze mam glak do dipowania przynęt i nawet nie trzeba bardzo się starać torebek dawać. Jest, myślę, taka bardzo dobra w tym koszyku. Sporo rzeczy się znajduje. Koszyk Guru bierze, ten średni koszyk nie bierze aż tak dużo rzeczy, natomiast koszyk ten to jest chyba, cholera wie, chyba Mikado, ten 70 gramów, bierze o wiele więcej, także ja myślę, że to jest taka dawka, która spokojnie starcza na to, żeby zanęcić to miejsce. Ja myślę, że tego towaru jest sporo. Ryba nie przychodzi, bo no właśnie, bo brzana raczej się wycofuje na jakieś swoje stanowiska. Mimo że takiej pogody pochmurnej mogłaby jeszcze żerować, ale te brania się skończyły. Drobnica się spławia. Myślę, że teraz dobrą rzeczą byłoby białe robaki, można by podubać co nieco. A tak wyglądają te wody, zobaczcie. Dalej, stanowiska. Są drzewa, jest bardzo fajne zejście. Naprawdę klasa. Fajne, zadbane łowisko i bardzo fajne ryby. Tam są takie różne elementy tej wody, bo jest nie jak na odcinku pływowym. Jest i taka trzcinka. O, jest coś takiego. Są takie odcinki, gdzie i karpik będzie. Bardzo ciekawa woda. Kiedy myślałem już, że nic się nie wydarzy, bo było bardzo cicho i szykowałem się na zmianę taktyki, pięknie uderzył kleń. Dziki odjazd. O, wycofajmy. I rzutem na taśmę. Piękny kleń. 55 cm. Ale ty masz wielki pysk, stary. Och, ząbki gardłowe, pokaż co tam jesz. Wracasz do wody. Fiku, miku. No. Od razu lepiej. Kleń. Drugi w tym sezonie dopiero.
To będzie koniec tego krótkiego filmiku. Niestety nie udało się nagrać tak, <laughs> jakbym chciał, ponieważ padało. Jeszcze jak pada taki deszcz, czasami można coś z kamerą zrobić, ale to, co padało do 5 rano, to była taka mrzawka, ten wiatr ją wszędzie zawiewał. Niestety kamera szybko albo łapała wilgoć, albo zachodziła parą, także filmik jest jaki jest. 4 brzany, 19 leszczy i 1 kleń bonusowy. To jest dzisiejszy urobek. Wędkarze w dwójkę, w trójkę. Na końcu w nocy złowili 2 brzany i 2 leszcze. Z tego, co mówił Bartek, który jest tu bailiffem, któremu dziękuję w ogóle za pomoc dzisiaj. Nie było szału, tak? Złowiłem o wiele więcej od nich, ale chłopaki chyba spali trochę, coś tam wypili. W każdym razie piękna woda. Dzisiaj trochę nęciłem inaczej, nie tak mocno koszykiem, wprowadziłem konopi trochę, pół puszki na początek, ale tak nęciłem peletami 8 mm z procy i kulkami 15 mm the Source z Dynamite'a. Zrobiłem takie ładne pole, trafiły zestawy, były brania, były brzany. Co jakiś czas donęcałem, także do samego rana te ryby bardzo ładnie żerowały. No a o świcie, jak już zrobiło się jasno, bank, koniec z braniami, już sporadycznie leszcz. Tak jak bardzo szybko leszcz za leszczem się łowiło, doszedłem do 19 i nie dało się tego przekroczyć. Taktyka się sprawdziła, jest fajnie, zobaczcie, zaczyna padać, muszę <laughs> się składać i lecieć, bo znowu idzie deszcz, cholera jasna. Tak jak była susza, tak teraz będzie padać. No nic, zapraszam Was na kolejne filmy. Będzie ich, myślę, sporo, coraz więcej. Trzymajcie się i pozdrawiam. Do zobaczenia.